Houston, do you copy? Nie wiem, jak wy tam na dole, ale ja osobiście uważam, że w życiu... Dokładnie. I zbieram te chwile już od jakiegoś czasu i mam sporo szczęścia, bo mogę sobie przypomnieć takie momenty jak na przykład ten, ten tu, ten, ten też, ten, a nawet ten. Ale Houston, we got a problem. Dlaczego te chwile przelatują tak szybko? Tak szybko, że nie jesteśmy nawet świadomi tego, co się dzieje. A jedynym ratunkiem jest kamera, którą możemy złapać te momenty. Zresztą, zobaczcie sami. Na Ziemi wszystko, co dobre, szybko się kończy. Chciałbym wydłużyć ten czas, poczuć chwilę i cieszyć się nią jak najdłużej. I właśnie po to jest stan nieważkości. Over and out.